W liturgii Kościoła dwa razy czyta się fragment przedstawiający rodowód Pana Jezusa. Pierwszy raz, co pewnie nie jest zdziwieniem, w okresie Adwentu. Drugi raz natomiast w święto Narodzenia Matki Bożej. Tak naprawdę pokazując listę przodków Chrystusa, ewangelista Mateusz chce nam dać konkretne przesłanie, że dla Pana Boga każdy człowiek jest ważny, każdy jest cenny. Dzisiaj jest wiele osób, którym trudno pogodzić się z własną historią, ale także z historią swojej rodziny. Chcieliby nie pamiętać o jakichś trudnych doświadczeniach, ciężkich postaciach, które tą historię tworzą. Tymczasem, kiedy zagłębiamy się w postacie tworzące rodowód Pana Jezusa, to nie ma tam tylko ludzi świętych, idealnych, są też osoby, które miały trudne relacje z Bogiem, nawet moglibyśmy dzisiaj powiedzieć osoby niewierzące, ludzi, którzy podejmowali decyzje grzeszne, też w tym rodowodzie znajdziemy. I Pan Jezus się ich nie wypiera, nie wypiera się swojej historii, tego, że On ma pośród swoich przodków także i takie postacie. I to jest dla nas też pewna wskazówka, by zaakceptować swoje życie, ale też zaakceptować historię własnej rodziny, własnej społeczności, w której się znajduje. Ona nie może być idealna, bo idealnie jest tylko w niebie. Więc są tam zarówno postacie pozytywne, jak i postacie negatywne. W rodowodzie Pana Jezusa jest pobożny i sprawiedliwy król Ezechiasz, ale też bezbożny, będący wrogiem kultu prawdziwego Boga, król Manasses. I taka jest prawda o ludzkim losie, o ludzkiej historii, o ludzkich rodzinach. Są i postacie pozytywne, i postacie negatywne, a naszym zadaniem jest to, by przyjąć swój rodowód, taki, jakim on jest naprawdę. Maryja, Józef wpisują się w wielką historię Izraela. To jednak, co łączy świętego Józefa i Matkę Bożą, to taka umiejętność poddawania Panu Bogu swoich planów i pomysłów. Dzisiaj jest w nas takie wielkie pragnienie, by próbować przeforsować na siłę własne plany, własne marzenia, bez pytania się Pana Boga, co o tym myśli. Kiedy Józef powziął myśl, by oddalić Maryję, to interwencja anioła dała mu pewnego rodzaju światło, za którym podążył. To już może nie był jego plan, ale to był plan Boży.
Warto postawić sobie pytanie, kiedy ja ostatni raz pytałem Pana Boga o zdanie, o to, co On sądzi na temat moich decyzji, moich wyborów. Kiedy swoje własne przemyślenia reflektuję ze Słowem Bożym, z tym, co sam Chrystus nam przekazał w Ewangeliach, wtedy istnieje szansa, że podejmę najlepsze możliwe decyzje, tak jak najlepszą decyzję w trudnej sytuacji, w jakiej się znalazł, podjął święty Józef.